Czy zdarza Ci się, że po obiedzie masz wrażenie, jakby Twój brzuch zamienił się w balon? Ciężkość, przelewanie, wzdęcia, a czasem nawet nudności. To częsty problem, zwłaszcza po pięćdziesiątce, kiedy trawienie nie działa już tak sprawnie jak dawniej. Ale jest pewna przyprawa, którą masz w kuchni i która może Ci naprawdę pomóc. Mowa o imbirze. Wiele z nas kojarzy go z rozgrzewającą herbatką na przeziębienie, ale jego możliwości są znacznie większe. W dalszej części filmu powiem Ci, jaka dawka jest bezpieczna i komu imbir nie służy, a nawet może zaszkodzić. Imbir od tysięcy lat jest wykorzystywany w medycynie chińskiej i ajurwedyjskiej jako lek na problemy żołądkowe. Co ciekawe, dziś nauka potwierdza, że to nie tylko tradycja, ale i konkretne działanie. W badaniach klinicznych zauważono, że imbir potrafi przyspieszać opróżnianie żołądka. Co to oznacza w praktyce? Mniej uczucia ciężkości po posiłku, szybsze trawienie i mniejsze ryzyko wzdęć. Imbir działa też na jelita, zmniejsza skurcze mięśni gładkich przewodu pokarmowego, a więc redukuje gazy i bóle brzucha związane ze wzdęciami. To dlatego wiele osób zauważa, że już po kilku dniach regularnego stosowania imbiru czują się lżej po jedzeniu. Ale to nie wszystko. Badania wskazują również, że imbir łagodzi nudności. I to nie tylko te ciążowe, ale także te związane z chorobą lokomocyjną, czy nawet z leczeniem onkologicznym. Jego działanie opiera się na substancjach aktywnych, takich jak gingerole i shogaole. To one odpowiadają za charakterystyczny, ostry smak i prozdrowotną moc. Można powiedzieć, że imbir to taki naturalny regulator procesu trawienia. Nie zadziała jak chemiczna tabletka, szybko i mocno, ale jeśli stosujesz go regularnie, twój układ pokarmowy po prostu zacznie funkcjonować sprawniej. To właśnie ten efekt subtelnej, ale stałej poprawy sprawia, że imbir jest tak cenny. Co ciekawe, imbir ma również lekkie działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne. To oznacza, że wspiera nie tylko trawienie, ale i ogólne zdrowie układu pokarmowego. Niektórzy naukowcy sugerują, że regularne spożywanie imbiru może chronić błonę śluzową żołądka i zmniejszać ryzyko niektórych chorób związanych z przewlekłym stanem zapalnym. No dobrze, pewnie zastanawiasz się teraz, ile tego imbiru trzeba jeść, żeby poczuć różnicę. Badania sugerują, że wystarczy od jednego do dwóch gramów sproszkowanego imbiru dziennie albo dwieście do czterystu miligramów ekstraktu w kapsułkach. Jeśli wolisz świeży imbir, to tu zaleca się od dwóch do czterech gramów świeżego imbiru na dzień. Za bezpieczną ilość uważa się do czterech gramów dziennie, a dawka powyżej sześciu gramów może przyczynić się do problemów żołądkowych, na przykład refluksu, biegunki czy podrażnień.
Możesz dodawać go do wody z cytryną, do herbaty, do zup czy sosów. Jeśli wolisz formę suplementu, wybieraj standaryzowane ekstrakty, bo wtedy masz pewność, ile substancji aktywnych rzeczywiście przyjmujesz. W zależności od oczekiwanych efektów możesz stosować go przed posiłkiem, trzydzieści do czterdziestu pięciu minut wcześniej, działa świetnie jako stymulant trawienia, pobudza wydzielanie soków żołądkowych, enzymów trawiennych, wspiera produkcję żółci. Dzięki temu jedzenie lepiej się trawi, a uczucie ciężkości zmniejsza się. Po posiłku jesteś w pełni najedzona, a mimo to czujesz wzdęcia, przelewanie lub dyskomfort. Napar z imbiru, wypity trzydzieści minut po jedzeniu, może działać kojąco, zmniejszając wzdęcia, gazy i stan zapalny. Ale uwaga, imbir nie jest dla każdego. Jeśli masz refluks żołądkowy, może nasilać objawy, ponieważ działa rozluźniająco na zwieracz przełyku. Po drugie, imbir delikatnie rozrzedza krew. Dlatego osoby, które przyjmują leki przeciwkrzepliwe, na przykład warfarynę, powinny zachować ostrożność i najlepiej skonsultować suplementację z lekarzem. Nie ma sensu też przesadzać z ilością. Bardzo duże dawki mogą powodować zgagę lub lekkie podrażnienie żołądka. W praktyce jednak, jeśli trzymasz się zalecanych porcji, ryzyko działań niepożądanych jest naprawdę niewielkie. Podsumujmy. Imbir to prosty, tani i naturalny sposób na poprawę trawienia, zmniejszenie wzdęć i uczucia ciężkości po posiłku. Do tego może pomóc na nudności i wspiera ogólne zdrowie układu pokarmowego. Spróbuj przez tydzień dodawać imbir do swojej codziennej diety i obserwuj, jak zmienia się Twój komfort po jedzeniu. A jeśli chcesz więcej takich prostych i skutecznych porad, zasubskrybuj Po Prostu Zdrowie i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dbaj o siebie i do zobaczenia.